Se to, co człowiek dla, dla suba nie zrobi, nie? No, wyszło, wyszło szydło z worka. Wyszedł, wyszedł pijaczek z Kamilka.
Wyszła premier z worka. <laughs> To dwa suby kielonek. Masakra.
<coughs>
Masakra.
Powiem ci, że to co dwa suby kielonek to jest tak, jest bardzo dużo, jak na przykład dla Seta, co nie pije, nie?
Mm.
Ale yy, jak <laughs> kiedyś, kiedyś była taka akcja, jeszcze pamiętam jak Żmiju, świętej pamięci streamer, yy, mówi, a, że on chce dużo subów i zrobił, że co sub pije kielona.
No.
To wiesz, jak to się musiało skończyć, nie?
No, no. Domyślam się.
On generalnie mając mało widzów, to przyszli widzowie, wiesz, nagle miał pięćset widzów i subowali go, chociaż go w ogóle tam nie oglądali, ale subowali go, bo wiedzieli, że będzie za ten sub kielon i on, <laughs> on co tam się działo?
Ja pierdykam.
Nie, on miał jeszcze trzydzieści sub, on miał jeszcze trzydzieści jakichś kielonów potem niedopitych chyba zaległych. On już nie dał rady, nie? To już...
Ja się nie dziwię, no kurde, jak się rzucili ludzie specjalnie. To też takie, kurde. Klapniesz coś czasem, a później, aha. To był błąd.
Nie, nie, to co sub kielon to jest masakra.
<laughs> To był błąd. To dziesięć flaszkę wypijam. O,
O Jezus.
nie, nie, nie. Ja takich, <clears throat> takich challenge'ów nie planuję robić.
Wiesz co, czy nie, te wszystkie challenge z alkoholem to jest wszystko takie, no niby fajne, ale wiadomo jak to się skończy, bo gdyby ten alkohol tak szybko, tak szybko nie ścinał, bo to potem wiesz, niby fajnie przez godzinę jest zabawa, a potem jak już <laughs> ja oleju wypić.
No wiadomo. To może trzeba, wiesz, trzeba się najeść czegoś, wiesz, na srogo, na tłusto, tak, kurde. Albo oleju wypić, no. Wiecie, bo ściszyłem sobie teraz grę za bardzo.
Dzięki za pomysł dobry. No widzisz.
Ale co? Że dla mnie nie byłby wyczyn dwa kie-, co do sub... Nie, czekaj, co dwa suby kielonek? Nie, bez problemu. Ej, no, kuźwa. Problem. Ktoś był?
No ja byłem w tamtym domku.
Aha. No jak ty byłeś? Ze mną nie lądowałeś.
No kurde, jak nie.
Ja byłem, nie wiem.
A ty Kycu, nie, ja tam nie byłem. A co, był otwarty?
No nie byłeś. No, właśnie tak jakoś... Nie ogarniam ktoś, czy ktoś tu był, czy jest. Dobra.
Wodzionka mówisz? No dobra. W sumie nie wiem, ja przed piciem wodzionki Niklaus nigdy nie piłem.
Ja wodzionki nigdy nie jadłem.
Nie jadłem. No to tam już. Czy to jak nigdy jej nie jadłeś, to jest duże prawdopodobieństwo, że ci nie będzie smakować, bo no to jest tak zwana bieda zupa, nie?
Mhm.
To... Znaczy to jak dobrze przyprawisz, to to smakuje i da się ze smakiem to zjeść, tylko że to jest taki smak, jak na przykład, nie wiem, od dziecka to jedliśmy i to już jest charakterystyczne i dla, nam to smakuje po prostu, nie?
Mhm.
A tak jak za granicą, nie wiem, znaczy za granicą, w innych regionach świata tam wdupiają jakieś kałamarnice i tak dalej.
Dla nich to jest normalny smak i dobry, no.
A to wiadomo, no.
Nie wiem.
Wiadomo, no ja na przykład za owocami morza nie przepadam generalnie. Nie jem tego.
No ja nie, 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 nie. Ja z owoców morza to rybę mogę zjeść.
No właśnie miałem mówić właśnie, tylko że rybę. Nie żadnego robactwa. Pewnie wszędzie byłeś. A może i nie.
Ja mam, mam do ciebie M szesnaście, jeżeli nie masz.
No przydałaby się.
Co to wodzionka? Wodzionka to jest taka zupa z chleby i wody. Z chleba i wody. No tyle, no. Brzmi niezbyt <laughs> apetycznie.
A Petry... No.
Ale tam jeszcze jest kilka innych rzeczy, bo są przyprawy, jest czosnek, tam jest, jest jakiś tam trochę jakieś szynki. Znaczy to...
Gdzie to masz M szesnaście? Tam miałeś w budynku czy przy sobie?
<clears throat> Tutaj przy mnie chodź.
Dobra, idę. Bigos, biała kaszanka, tak. Nie, to takie najlepsze, dzięki. Nawet hamulec, ja.
Yeah. Ale to nie jest, to jest do P M hamulec.
No nie, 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 no. No dobra, dzięki. Dobra. Cześć Gwizdek, hej. Kaszanka jest dobra. No być może. Masz jakieś celowniki czy coś?
Dobra, znaczy mam zwykły kolimator jeden tylko.
Nic, pewnie. No dobra, dobra.
I teraz jest taka situation.
Mm.
Trzeba by było... O!
Jeszcze jeden po prawo jest, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, czekaj, wiem, wiem, wiem.
Czekaj, idę do niego. Kuźwa, gdzie on poszedł? O, po, powalił mnie, ja pierdykam, jeszcze mnie zdążył powalić.
Dobra, zabity. Spoko, spoko.
Dobra, dzięki.
Słucham? Co? Teraz jest akcja. Będę jadł, będę jadł.
Dzięki.
Bo zrobiłem sobie tosty, wiesz? A przepraszam, że ten... Nie wyciszyłem się.
Kytos.
Masz zestaw?
Mam, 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 dzięki.
Czy dać ci? Kurde, no widzicie. No i już jest luneta, kolego.
Ja już idę tamtego zlutować, zobaczyć co miał. No. Tłumik. O kurde, tłumik, super. Mm-hmm. Aha, celownika żadnego nie miał.
Z waszego jedzenia to chleb z karmina... Z karminadlą. No, chleb karminadle są dobre. Tylko to kotlety mielone to są. A zawsze karminadle, jak, jak robiła mama i zostały kotlety mielone, na przykład takie zimne, to na drugi dzień sobie zawsze brałem w jakąś bułkę i robiłem burgera takiego zawsze.
Mhm.
Z kotletem mielonym najlepszy.
No, też uwielbiałem.
Aha, tu w ogóle w złą stronę.
To byli kolesie też, no.
Choć samochodzik musimy znaleźć go przy drodze.
Dobra. Cześć K S R.
Ale co zabił? Nie, nie, Kazimierz, nie, nie zabiłem jeszcze nikogo. Bonkol dwóch porobił.
No, ale szczerze, z mojej perspektywy ledwo to wyglądało, w sensie... Ech, dużo mieliśmy farta, że ten gość, który strzelał do mnie z shotguna, nie trafiał na tak bliską odległość.
Mm, mm.
Bo na przykład jak on cię powalił z shotguna z takiej odległości na długość muru, to musi...
Ale widziałeś jak, no, no. A ciebie nie mógł trafić.
On miał, a on miał czoka pewnie, to pewnie ten... A jeszcze miał takiego ciulatego shotguna, tą pompę chyba pięciostrzałową miał.
Tak, tak, tak. Ale to jest prawda, że ta dwururka...
Bo ta dwururka jest najlepsza, jest.
Tak, mówisz? Właśnie.
Stary, ona z czokiem potrafi na taką, na mega odległość, jak U M P hopie normalnie. Możesz kogoś ściągnąć z wozu na przykład.
Mhm. Nie, do piętnastej, nie do czternastej ma być strumyk właśnie.
Do czternastej.
Niby. No. Jeszcze muszę tutaj jedną rzecz ważną zrobić. Zanim pojadę w podróż.
Mm. Pieniężna podróż.
Jakiś cel mamy teraz? Gdzieś coś?
Tak. Celem, słuchaj, generalnie są te domki po drodze.
Hmm.
Potem nad pochinki trzeba biec. Nie ma, tu trzeba się rozejrzeć, bo...
Dobra.
Nie masz nic do leczenia?
Mam, mam. Czekaj, to sobie ciągnę sobie, no.
Energetyka se wciągnij coś.
Nie masz piątek amunicji.
Janusz przyszedł. O kurde, Janusz mnie schostował. Pan najlepszy kierowca symulatorowy.
Pan Janusz.
Dzięki wielkie, Janusz. Pozdrawiam cię gorąco.
Pozdrawiamy Janusza.
Jak tam zdrowie?
<clears throat>
To jest pan Janusz, to jest legenda. Za niedługo będą takie, kurde, pomniki stawiać, nie?
Pan Janusz?
Pan Janusz, no.
Pan Janusz, no. Będą y, z, y, takie pomniki streamerom.
Pozdrawiam.
<laughs> Za zasługi.
To Janusza, Janusza tak posadzą na takim tym. No, będzie siedział w kabinie taki.
O, celownik. Masz jakieś piątki? Nie masz pewnie.
Janusz pozdrawia Janusza.
Mhm. Patty teraz pokazuje świnkę morską, którą Janusz <laughs> jest nazwana Janusz. Ale, znaczy, z, z pełnej sympatii, prawda, do tego imienia i...
Przypadek?
<laughs>
Kiedyś,
Ej, ale...
Nie, on się... Popatrz jak wącha. Zobacz jak Nie ugryź.
Ale on mnie, a mnie ugryzie? Ja muszę o mój wizerunek dbać.
kiedyś przyszło nam się opiekować takim małym pieskiem, <clears throat> chihuahuą.
No.
Miał na imię Bożena.
Bożena Chihuahua.
<laughs>
To nieźle.
No taki kurde pizdryk, pieseczek. Pod stopą się mieścił. <laughs>
<laughs> Witam wszystkich yy, widzów, siema, pozdrawiam. No my gramy w gry komputerowe, a wiadomo, gry są dla dzieci.
Mm, no, szczególnie takie.
Więc, więc bawimy się wyśmienicie. Yy, tutaj u nas na tej mapie tak dwadzieścia siedem stopni w cieniu, w kurtce puchowej biegnę, <laughs> obok mnie kolega.
Ja mam koszulkę na ramionkach, także ja spoko.
No tak fajnie.
Ty się tam nie przegrzejesz w tej kurce.
Jest gitara.
<laughs> Jak na Januszu, tak Janusz.
Herkules. Dobra. Dobra, muszę jakieś ammo piątki znaleźć, bo mam tylko dwadzieścia cztery.
Czy widziałem świnkę morską bez włosów? Tak, widziałem i wygląda jak dżownica.
Szczur, kurde, tu ktoś był już widzę.
No nie, ok- okropnie wygląda.
Ktoś był. Nie wiem, ja nie widziałem jeszcze takiej.
Wiesz co, tutaj jest wszystko zlutowane niestety.
No.
Znaczy wszystko, jakiś tutaj jest dławik. Niektóre rzeczy są pozostawiane.
O, czok sobie wezmę.
Hełm dwójka.
Już biorę.
Dobra, przeczekajmy te bomby.
No. Jakbyś miał piątki ammo gdzieś, to mów.
Mm. A mam! Przepraszam, ja się za, za ten...
A to, to, to.
Już ci daję. Bier.
Dzięki. I dzięki.
Piszą mi, daj mu ammo, spokojnie.
<laughs>
<laughs> Nie jestem samolubem, tylko nie słyszałem.
Zagadał się chłop.
Mhm.
To już dobrego. Ja taki bez śniadania się.
Rogalika z Lidla, takiego croissanta z orzechami.
O. Z Lidla. Z Lidla mi smakują takie tam, tam chyba to francuskie ciasto jest takie bułeczka, co w środku jest ten.
Tak. Czekolada. Mm.
Nie, czekolada albo ten jabłko.
Marmolada.
No.
A jabłko.
Jabłkowe taka marmolada.
Jabłko, czekolada. Siema, kto P L? Eee, ja nie. P L.
Nie P L.
Jak, jak kiedyś grałem w takie gry, e, w Lineage'a grałem, w Iona i tam...
Co, nie przyznawałeś się, że jesteś z Polski?
Jezu, tam ludzie się nazywali y, Polak kropka P L, nie? Na przykład, stary.
Polski Polek kropka P L.
Kurde, no. Polak kropka P L, to jest w ogóle mistrzostwo. Albo jak to się nazywa, Wojtek kropka P L. No, ludzie...
Ale jak dawno, dawno temu na konto na Twitchu zakładałem, to miałem kycu kropka p l i się wstydziłem później tego.
No ale jeszcze Kycu to takie, wiesz, to, to, to takie w polskim, to, to nie wiadomo co to jest.
No ale P L, nie?
No, no, ale to jest na przykład Zdzisiu kropka P L, no.
Zdzisiu kropka p l. No.
To może ktoś być. Nie. Nie lutowane.
To idę.
Jadą. Zamknijmy drzwi.
Pojechali obok chyba, tak? Przejechali, no. Tylko? Na bogato.
Dostał dwa razy.
Wysiedli. Ze strachu. Są w pierwszym budynku na lewo.
Mhm.
Kierunek W dwieście osiemdziesiąt pięć. Ten szary budynek. To są dwa.
Mhm, mhm.
To oni są w lewym.
O, patelnia.
Jaki masz celownik? Ja mam czwórkę, ale...
Nie, ja mam tylko ten, Redota. No spoko, spoko.
Mhm. E, pojechali dalej.
No.
Dobra, pojechali sobie dalej. Się uleczył tylko ziomek.
Janusz kropka P L, tak. To co?
No to next, bo teraz... Aha, jesteśmy mniej więcej w środku.
No, no.
Ale jeszcze by się przydały jakieś sprzęty, nie?
Dałby się na przykład celownik troszkę lepszy, chociaż niedługo dystans się zmniejszy, więc bez różnicy. To co?
Dobra, wejdźmy na tą górkę. Chodź, ja zaznaczyłem punkt niebieski, to chodź tam.
Ty to jesteś dobry strateg, to dawaj. A właśnie, jak ta gra... Kurde, mi się bardzo wczoraj spodobało, tak się zastanawiam, czy by nie kupić. Ehm, ta gra, jak to? Battle of Painters?
Ta, kup se z widzami, super zabawa, bo widzowie mogą za darmo grać, tylko że jest ciężko.
Zajebista gra.
Bo na smartfonach się ciężko maluje, w sensie...
Ale to jest, jest cross-platform? No co ty gadasz?
Tak! No cztery euro kosztuje na Steamie, a na smartfony jest darmowa.
No to ja biorę. Kurde, to ja biorę.
Tylko że, a, aha, jak ktoś ma przejściówkę, to podobno można do smartfona normalnie myszkę podłączyć i, i to da się ten.
To słyszałem właśnie, to słyszałem. Ja przetestuję, bo mam tą przejściówkę, to przetestuję sobie. Na tablecie na pewno zainstaluję, będę sprawdzę to.
No.
Kurde, dzięki. Ktoś tu był.
No, był ktoś. Zobaczę, czy ktoś u góry tutaj nie siedzi. Nie. Po prostu zlutowany i poszli dalej.
No. Także spoko, fajna gra. Będzie się trzeba tego przytulić do niej.
No, a tam czasami takie osoby się dołączą, co tak malują zajebiście, wiesz, w piksel, takim jeszcze piksel artowy, te cienie tam robią, to wszystko w ogóle, że niby tam są trzy kolory na krzyż, ale to wystarczy i, i zajebiście to wygląda.
No widziałem, widziałem wczoraj. No. Tu już byłem, tu nic nie ma, Bonkol.
Dobra, no to idziemy.
Hmm.
Aha, na zrzut, to chodź w kierunku zrzutu pobiegniemy.
Dobra, tam będzie zaraz rzeź.
Jak go nie weźmiemy, to może kogoś...
Ubijemy.
Mhm.
Kaszanka, dzięki za follow się. <laughs>
Oj, kaszaneczka.
Wie co? Kaszanka.
Kaszanka. Liga Mistrzów, kurde.
Ten zrzut tutaj poleciał, tak? Widziałeś?
Ta.
Dobra.
Jest motocykl, ale to za głośno będziemy. <clears throat>
Cześć, Nano. Cześć, Jack Whiskey.
Teraz jest tak. A, widzę zrzut. Dobra. Nie widzę ludzi obok niego. Albo już ich nie widać, albo jeszcze nie ma nikogo.
Ten zrzut. A, widzę, dobra, widzę, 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 dobra.
No, N E, nie? Coś jedzie. Dobra, wpatrujemy się, uwaga. Dobra, mamy, mam go. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, strzelam.
Nie tylko ty strzelasz, widzę.
Powaliłem. Dobiłem.
Ładnie.
Dobra, obydwaj zginęli. Ktoś zabił mi poprzedniego. I teraz oni i po prawej stronie w domkach.
W domkach po prawej. No. Ja mam celownik, ale... Znaczy ten tłumik, ale nie mam celownika dobrego i to tak.
Wiem, z którego domku. To jest taki charakterystyczny domek, bo on jest ostatni, ten z garażem.
Tak, widzę, widzę go, widzę go.
Wiesz, o jaki chodzi? <clears throat> Ten gość jest na dachu tego domku?
Nie, nie widzę. Drzewo mi zasłania.
Powaliłem.
Kurde, dobry to jesteś. To na dachu był? Jest?
Jest dalej.
A widzę go, tak tam obrywa.
Nie umiem go dobić. On tak specjalnie idzie dziwnie. <laughs> Dobra, dobiłem.
Ładnie. Podchodzę pod zrzut powoli.
I jeszcze ma ziomeczka swojego, wiesz? No idź pod rzut.
Powoli, powoli, powoli.
Obstawiam cię.
Kurde.
Jest tam coś? Masz snajperę? Coś, cokolwiek?
Eee, za maskę. Czekaj, bo tu nic nie ma. Nie, nic nie ma ciekawego.
Ej.
Luneta dwójka. Ej, no nie ma tu nic ciekawego.
No to może w tych ciałach, kurde, bo oni już zdążyli wziąć.
To właśnie przeglądam to ciała, to tak, ciała to spoko.
Nie, ale to oni muszą na samym dole mieć lód, bo oni zebrali i zginęli od razu. No chyba, że ten zrzut, tak jak mówię, ktoś to wziął i spieprzył od razu. Może gościu na dachu, kurde, którego zabiłem.
Może.
Jakiś lucik ma.
M szesnaście cztery. No nie ma nic ciekawego, poważnie. Jak dla mnie przynajmniej. Nie ma żadnej snajperki, nic.
Dobra, ja podbiegam tam do ciebie.
Dawaj. Chcesz to sobie przejrzyj jeszcze. Chcesz to sobie przejrzyj, mnie tu, mnie tu nic nie interesuje.
Nie, ale musi być frajer jeszcze w tym budynku dalej, wiesz?
Coś jedzie. Dobra, przyjechali na E, sto pięćdziesiąt. Cześć Luko, witam.
Dobra, ja biegnę do tego budynku.
Cześć Ajano.
Wiesz, Kycu, patrz tam, patrz tam na ten e, daszek. Bo jedzie samochód. Jedzie, tutaj będzie jechał chyba.
Tak, pojechał tam dalej. No, no, będzie naokoło pewnie jechał.
A z drugi zrzut jest. Pojechali na drugi zrzut. Okej.
Jest gościu. Gościu tu jest. Możesz podejść?
Okej, idę do ciebie, idę, idę, idę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Wszedł do budynku do góry. Znaczy do tego. Do pomieszczenia. Nie trafiłem w niego, a on też we mnie nie trafił. Patrz, na, żeby z dachu nie zeskoczył.
No właśnie idę tutaj. Okej, wrzucę mu tam granat na dach. Chodzisz tam do niego?
Ta. Jest na dole. Patrzony.
Jak na dole.
Dobra, zginął.
Ładnie. <laughs> Kurde, co za wariat. Rzeźnik. Masakra. Cześć, Szarobry pies, witam.
Dobra, i on ma snajperę, Kycu.
A, no to on zgarnął, widzisz.
Y, ty masz celownik może?
Ósem, y, tą dwójkę tylko.
Dobra.
Tylko dwójkę. Ale mam ten, no, jak to się, tłumik, jakbyś chciał.
Spoko.
Jakbyś chciał do...
Jaka to jest amunicja? siedem sześćdziesiąt pięć. Dobra.
siedem sześćdziesiąt pięć?
No, siedem sześćdziesiąt dwa, przepraszam. Jest M czterysta szesnaście, tu amunicja i dodatki. Jest tłumik nawet.
Dobra, idę, idę, idę.
To. E, czekaj, to jest tłumik do A R-ki. Dobra, jest dużo amunicji. Wezmę sobie... Dobra.
No, nie wiem czy... Kurde, M czterysta szesnaście nie będzie lepsze, cholera, nie wiem. <laughs>
Musimy biec zaraz.
Dobra, idziemy.
E, to są jakieś dodatki.
Dobra, idziemy.
Czekaj, kamizelka jest cała.
No, teraz już musimy się ruszyć.
Dobra, sekunda jeszcze tylko, bo coś tutaj... Nie wiem, czy nie ma dodatków do snajpery.
<clears throat> Cześć, chomiczy zadek.
Kolba nie jest do tego. Bonkol, co powiesz? Bonkol, daj mu trochę leczenia. A, właśnie, to chodź, czekaj, czekaj, czekaj. Eee, dam ci takie tak.
Ale mam, mam, nie trzeba mi, ja mam sporo.
Ale patrz.
Mam to.
Tu ci dam.
No dobra, dzięki, <laughs> ale mam już nadmiar. Idziemy, Bonkol.
No nie musimy daleko biec, ale trzeba coś pobiec. Dobra. No to lecimy. Stamtąd się strzelają i tam musimy biec.
Na blisko coś strzelało. Snajpery.
No.
O!
Chodź na prawo, na prawo od rzutu. Daleko, żeby oddalić się od zrzutu.
Coś się strzela przed nami, słyszysz pewnie.
Ta.
Kycu przed nami.
Kierunek, widzę, czekaj, nie widzę.
Przed nami w po lewej. Wpadli na lewo E, W. W. Jest tutaj za drzewem. Dostał.
Kuźwa, gdzie ty? A, tutaj, dobra. Widzę, widzę. Czemu on nie obrywa? Pierdykam.
Dobra, leży, powalony.
Ładnie, czekaj, jeszcze jeden tam obok niego był, widziałem.
Za drzewem jest ten jego ziomek.
Nie, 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 jest na, na daleko.
To on? To jest ciało już chyba. Dostał.
Leży, dobra.
Leżą dwa, wszyscy zginęli.
Dobra.
Dobra, zajebiście. Biegniemy.
W końcu. Dobra, bety można rozwiązać. O, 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 dobra, z W, z W, z W, coś jeszcze strzela.
Z W.
Tak, z W.
Dobra. Trzeba biec.
Trzeba tylko, że nas będą teraz ciachać. Nami prosto, na wprost jest gdzieś koleś. Tego jeszcze. Idę za drzewo.
Kurwa, nie wiem, nie widzę go.
A jest, widzę go, dobra. trzysta, dwieście osiemdziesiąt pięć W, tak za górką teraz jest.
Daleko?
No, tak ze dwieście metrów.
Dobra, schowaj broń i go. Widzę, gdzie jest, dobra. To biegniemy, nie zatrzymujemy się.
Będzie pierwszy w strefie, będzie kurde tutaj kampił na nas.
Co się dzieje?
<laughs> Widziałeś gdzieś podpaski?
E, nie, nie widziałem ich. Nie widziałem niestety, wiesz? Czekaj, Patty, bo teraz jest finał prawie.
O!
Dobra, trochę nas zje, ale damy radę. O, strzelają?
Przed nami, przed nami, no.
Nie wiem, czy...
Ja idę tutaj na lewo, na lewo. Za te górki chyba.
Dobra, ja też, ja też, ja też. Niestety to nas wdupia tak, że to jest masakra.
No.
Od razu się kłaść do, w te krzaki.
Tak, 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 taki jest plan właśnie. Tu na prawo w, w lesie się trzyma.
Słuchawki, nie podpaski.
Patty, Patty, spokojnie.
No nie mogę, bo...
<laughs> Co?
A, bo szukała Patrycja słuchawek, ale ludzie zrozumieli, że podpaski szuka. Weźcie już.
<laughs> Nie pytałabym się chłopaka o to, no.
Ludzie słyszą zawsze to, co chcą usłyszeć.
Dobra.
Dobra, idziemy. O kurde!
Jest z lewej!
Kurde, skąd? Leżał. Dobra, padłem. Ty, że ja go nie zauważyłem.
Dobra, to jest snajper. Nie, nie mogę raszować.
Kurde. Dobra, dzięki. Będziemy dalej iść zaraz.
We, wezmę jego moro, wiesz, bo miał...
Dobra, bierz, bierz, bierz. Dobra, dzięki.
Cześć Arkit, hej.
Luneta czwórka jest tutaj jak coś.
Cześć Grzegorz.
Dobra, idziemy.
Dobra, nie wiem, już mam dwójkę, wystarczy na taki dystans.
Dobra, musimy biec.
Dobra, to wio. Ale jak się przykitrał, bez kitu. Z Przypominam, że na... na...
Gościu tam na wprost jakiś poleciał. Dobra, musimy biec. Strzelają do mnie.
Tyłu, z tyłu, Bonkol.
Z tyłu?
Ta. Za nami. Już nie.
Nie widzę tego w ogóle. Dobra.
Ja też go nie widzę jeszcze. Za nami by strzelali, słyszałem.
Strzela z prawej, z tyłu.
On kuźwa jest, nie widzę go.
Nic.
O kuźwa.
Dobra, biegnę na wprost.
Strefa fucking. Ale mnie zjada.
Dobra, widzę gościa jednego.
O cholera, nie wiem, czy ja dobiegnę. Może, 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 może. O kurde, padnę, fuck. Nie wiem. Mogłem się leczyć, jak był jeszcze czas. Cholera. Pięknie.
Nie, już nie zdążę.
To też padniesz? Aha, dobra.
Tak.
<laughs>
Ale to jest takie głupie było, oni się zatrzymali. Oni też padli.
No.
Oni też padli. I powiem ci, co śmieszne, myśmy byli tu chyba... Szóste miejsce zajęliśmy na ośmiu graczy, więc byliśmy jedynym teamem pełnym.
No, chyba tak. Na to wygląda.
<coughs> No niestety.
No dobra, ale szóste miejsce, nie jest źle.